Od rozpoczęcia inwazji na Ukrainę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku przez Władimira Putina wspierali tę nielegalną wojnę, gdy rosyjscy żołnierze walczą i giną. To osoby relacjonujące każdy ich ruch, korzystając z mediów społecznościowych, szerzą narrację tworzoną przez Kreml. To rosyjscy blogerzy popierający wojnę. Przez prawie cztery lata Putin pozwalał im działać, bo realizowali określony cel. Już nie. Paranoiczny Putin boi się wszystkich i zaczął eliminować własnych zwolenników. Rosyjscy blogerzy popierający wojnę są następni na celowniku. siedemnastego listopada The Economist poinformował, że Rosja zaczęła zwracać się przeciwko blogerom, którzy wcześniej mieli duży wpływ na wojnę na Ukrainie. Kremlowska machina sprawiedliwości tym razem zamiast zwykłych intelektualistów, opozycjonistów i aktywistów lesbijki, geje, osoby biseksualne i transpłciowe skupiła się na własnym środowisku. Portal ogłosił: blogerzy. Putin teraz chce wyeliminować tych, których często nazywa się Z-blogerami. Po tym jak pojawiły się symbole Z S. Wiele rosyjskich czołgów, które wjechały na Ukrainę, gdy Putin rozpoczął swoją rzekomą specjalną operację wojskową, spotyka się z krytyką, ponieważ mówią za dużo. Później w tym filmie przyjrzymy się powodom zmiany zdania Putina. Na razie wystarczy znać trzy nazwiska, by zobaczyć, jak Kreml traktuje dawnych zagorzałych zwolenników Rosji. Te nazwiska to Roman Alokin, Tatiana Montian, Oksana Kobolewa. Wszyscy troje byli prześladowani przez rząd, który wcześniej wspierali, choć w różny sposób. Alokin, posiadający sto pięćdziesiąt jeden tysięcy subskrybentów na rosyjskim Telegramie, został we wrześniu uznany przez Kreml za zagranicznego agenta. Podobno z powodu wpisu, w którym skrytykował rosyjskie wojsko. Putin ostatnio przesadza z przyznawaniem statusu zagranicznego agenta. W kwietniu rosyjski prezydent podpisał ustawę rozszerzającą kryteria uznania podmiotu za zagranicznego agenta. Kreml może teraz legalnie oznaczyć każdego, kto według niego próbuje angażować innych w zbieranie informacji szkodzących rosyjskiej armii. Możliwe, że Alokin padł ofiarą nowego kryterium. Jeśli korzystał ze źródeł, także w rosyjskiej armii, publikowanie przez niego krytyki rosyjskiego wojska pasowałoby do tego nowego opisu. Dzięki temu Alokin będzie musiał oznaczać wszystkie swoje publikacje jako zagraniczny agent. Będzie też musiał przekazywać szczegółowe dane finansowe rosyjskiemu Ministerstwu Sprawiedliwości, tak aby mogli zrozumieć, ile zarabia, jak zarabia i potencjalnie jak wykorzystać te informacje, żeby go kontrolować. Status jednym zagranicznego agenta może zakończyć karierę blogerską Aliokina. W porównaniu z dwoma wcześniej wymienionymi nazwiskami, Aliokin wyszedł z tego łagodniej. Jego kara jest łagodniejsza niż Montian, która jako większa blogerka Z od Aliokin ma czterdzieści tysięcy obserwujących S. W październiku Montian została pierwszą blogerką wojenną, którą Rosja oznaczyła jako terrorystkę. Sugerując, że Kreml spróbuje ją odnaleźć i uwięzić za krytykę rosyjskiego wojska, Putin może mieć powód, by ścigać Montian.
The Guardian ujawnia, że komentatorka pochodzi z Ukrainy, choć wyraziła wiele opinii sugerujących, że popiera wojnę Putina. To Rosja pozwoliła Montian przemówić na posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa Organizacja Narodów Zjednoczonych siedemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdzie przedstawiła powody rosyjskiej inwazji na Ukrainę. Stwierdziła, że Ukraina jest zachodnią kolonią i to ona, a nie Rosja, ostrzeliwała Donbas. Zaledwie kilka dni przed rozpoczęciem inwazji przez Putina. Można by pomyśleć, że utrzymanie Montian byłoby zwycięstwem propagandowym Kremla, jeśli niczym innym. Znany ukraiński komentator i prawnik to cenny atut przy tworzeniu prorosyjskiej narracji. Wygląda na to, że użyteczność już minęła, a kobieta, która zdradziła Ukrainę, by stanąć po stronie Putina, została teraz zdradzona przez brutalnego przywódcę, którego popierała. Trudno sobie wyobrazić, żeby Ukraina przyjęła z powrotem Montian po tym, co mówiła przez ostatnie kilka lat. To oznacza, że będzie musiała ukrywać się w Rosji, by uniknąć gniewu Kremla. Na koniec jest Kobolewa. Podczas gdy na pozostałych dwóch blogerów, o których wspomnieliśmy, nałożono etykiety czyniące ich niepożądanymi w Rosji, Kobolewa już znajduje się w szponach Putina. British Broadcasting Corporation Monitoring podaje, że piątego listopada została aresztowana przez rosyjską policję do walki z ekstremizmem. Po kłótni wśród blogerów Z została oskarżona o wspieranie nieżyjącego już lidera protestów, Aleksieja Nawalnego. Kobolewa miała tylko dziesięć tysięcy subskrybentów na Telegramie, mniej niż inni blogerzy, o których mówiliśmy. Była zdecydowanie prorosyjska, nawet gdy krytykowała wysokich urzędników, rosyjskie wojsko czy innych blogerów propagandystów. To są trzy osoby, które popierają Putina i wielokrotnie okazywały to poparcie. Ale Putin się od nich odwrócił i prawdopodobnie odwróci się od innych, przynajmniej tak twierdzi Apti. Ałaudinow, który jest wysokim rangą urzędnikiem rosyjskiego resortu obrony, szybko poinformował wszystkich w Rosji, że to, co widzimy, nie jest nieporozumieniem. To nie jest przypadek, że Kreml się pomylił i przez przypadek zaatakował niewłaściwe osoby, donosi The Economist. Ałaudinow tak powiedział. Incydenty z udziałem tych blogerów stanowią raczej punkt wyjścia do tego, co według niego będzie szerszą rozprawą z osobami, które określa mianem wewnętrznych wrogów Rosji. Ałaudinow bardzo poważnie podchodzi do swojej nowej pracy. Ałaudinow ostrzegł rosyjskich blogerów Z, że jeśli nie porozumieją się z Kremlem, zostaną prawnie zniszczeni. Maszyna rozkręci się tak bardzo, że wszystkich to zaskoczy. Te wypowiedzi wskazują, dlaczego Rosja nagle odwróciła się od blogerów Z, wystawiając ich na cel. Zanim przejdziemy do tego, dlaczego to wszystko się dzieje, ważne jest, aby zrozumieć rolę, jaką ci blogerzy odgrywają, zarówno w Rosji, jak i w szerszym kontekście inwazji Putina na Ukrainę. British Broadcasting Corporation w profilu z kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przedstawiło najważniejsze informacje, pytając, kim są blogerzy i skąd ich popularność w Rosji. Rosyjscy blogerzy wojenni nie należą do głównych organizacji informacyjnych ani formalnych sieci. To luźno powiązane osoby zwane w Rosji wojenkuri, działające jak niezależni korespondenci, przekazujące wiadomości społeczeństwu przez media społecznościowe.
na przykład Telegram. Te wiadomości rzadko są bezstronne, ponieważ blogerzy Z często nadają wszystkiemu, co mówią, antyzachodni i antyukraiński wydźwięk. Ale jeśli tak jest, to dlaczego przeciętny Rosjanin miałby się przejmować tym, co mają do powiedzenia ci blogerzy? Rosyjskie media państwowe już stosują propagandowe przekazy, przez co prorządowi blogerzy wojenni wydają się zbędni. Tak jednak nie jest, bo działają poza ograniczeniami mediów państwowych. Rosyjscy blogerzy często dostarczają bardziej szczegółowych relacji na temat tego, co dzieje się podczas wojny na Ukrainie, niż rosyjskie media państwowe, gazety i stacje telewizyjne. Wielu blogerów otwarcie krytykuje niekompetencje rosyjskiego wojska, której było naprawdę dużo. Jednak prawie nigdy nie posuwają się do krytykowania specjalnej operacji wojskowej i nie mówią ani słowa przeciwko samemu Putinowi. Wszelkie niedociągnięcia, które dostrzegają w rosyjskim wojsku, zawsze są winą kogoś innego niż Putin i często bardzo wyraźnie to podkreślają w swoich wpisach. British Broadcasting Corporation przytacza wypowiedź blogera Jurija Kotianoka, co pokazuje charakter typowego wpisu. Kotianok publikował już wcześniej na Telegramie. Nawet raka można wyleczyć, ale ukraińskości nigdy. To satanizm, który można zniszczyć tylko wszechogarniającym ogniem, oczyszczającym plugastwo. Trudno uwierzyć, że Kreml mógłby nazwać blogera Z zagranicznym agentem lub terrorystą. Tak się stało i będzie się powtarzać, ograniczając skuteczność grupy kluczowej dla narracji wojny na Ukrainie, którą Putin chce promować. Według Moscow Times blogerzy ci często publikują szczegółowe mapy i informacje pełne prorosyjskiej propagandy, którą Putin zapewne by pochwalił. Pojawiają się skrajne poglądy nacjonalistyczne i przykłady niepowodzeń militarnych Ukrainy. Wielu blogerów pomaga rosyjskiej rekrutacji wojskowej, opisując, jak subskrybenci mogą wspierać żołnierzy w Ukrainie. Według Moscow Times prorządowe kanały wojenne z setkami tysięcy obserwujących tworzą specyficzną niszę w rosyjskich mediach. Po rozprawie, która praktycznie wyeliminowała niezależne relacje z wojny. Prorządowe kanały wojenne są jednymi z nielicznych platform w Rosji, które dostarczają stosunkowo wiarygodnych informacji o sytuacji na froncie. Cable News Network podkreśla, że blogerzy Z mają źródła w rosyjskim wojsku, dzięki czemu przekazują informacje niedostępne w państwowych mediach. Wielu z nich jest powiązanych z prorosyjskimi separatystami na Ukrainie i grupą Wagnera. Ten dostęp mógł sprawić, że Władimir Putin pozwolił im krytykować rosyjskie wojsko, gdy uznali to za słuszne. Wiedza blogera Z o sytuacji na froncie mogła służyć Kremlowi do reagowania na doniesienia o niepowodzeniach wojskowych i kształtowania działań w wojnie na Ukrainie. Czy tak rzeczywiście było, to kwestia dyskusyjna.
Blogerzy przez lata swobodnie wyrażali opinie bez realnych konsekwencji aż do teraz. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego Amerykański Instytut Pokoju uznał, że blogerzy Z mogą wykorzystywać swoje platformy do promowania bardziej radykalnego stanowiska wobec Ukrainy niż to prezentowane publicznie przez Władimira Putina. Instytucja twierdzi, że ci blogerzy mają wpływowych protektorów za kulisami. To znaczy wielu z nich może służyć jako pośrednicy dla osób zarówno wewnątrz Kremla, jak i poza nim, aby wyrażać swoje poglądy bez ujawniania swojej prawdziwej tożsamości. Instytut wskazuje, że ekstremizm części blogerów może utrudniać Putinowi negocjowane zakończenie wojny na Ukrainie. Co prowadzi nas z powrotem do czegoś, o czym wspomnieliśmy wcześniej w tym materiale. Dlaczego Rosja bierze się za tak wielu swoich blogerów Z? The Economist rozwija komentarze wygłoszone przez Alaldinowa, które wcześniej przytoczyliśmy, podkreślając słowa analityka o imieniu Iwan Filipow. Twierdzi, że zwrot Rosji przeciw swoim blogerom oznacza walkę w prorządowej rosyjskiej blogosferze wojennej. Po jednej stronie tej walki są blogerzy, po drugiej stronie są silniejsi gracze medialni, często powiązani z instytucjami państwowymi, którym nie odpowiada działalność blogerów. Ujawniają informacje, których tamci nie mają lub które Kreml uznał za nieodpowiednie do publikacji. Według tej interpretacji karanie i aresztowanie blogerów Z wynika z walki o narrację. Państwowe agencje medialne wspierane przez Putina chcą kontrolować narrację, ale rosyjscy blogerzy wojenni im ją odbierają. To może potwierdzać argument Instytutu Pokoju Stany Zjednoczone Ameryki, że blogerzy Z i ich radykalne poglądy utrudniają Putinowi negocjacje pokojowe. Jak ufać zapewnieniom Putina o pokoju, skoro blogerzy wzywający do zniszczenia Ukrainy mają poparcie Kremla? To może być tok rozumowania na Kremlu. Usuwanie blogerów Z pod pretekstem, że rzekomo są zdrajcami Rosji, może być po prostu sposobem Kremla na uzyskanie większej kontroli nad narracją dotyczącą wojny. Blogerzy mogli zbliżyć się za bardzo do przejęcia tej narracji od Putina. Możliwy jest inny powód. Kreml atakuje rosyjskich blogerów. To nietypowy powód, powiązany z korupcją w Rosji. Rosyjscy blogerzy, choć są drobnymi graczami w wojnie, według The Economist mogli mieć większy wpływ niż Kreml chciałby ujawnić. Państwo zainwestowało dużo w produkcję broni, co dało druzgocący efekt. Scentralizowane zakupy znacznie wpłynęły na uzbrojenie, w tym pociski, bomby szybujące i drony dalekiego zasięgu. Wg źródła, mniej efektowny sprzęt, jak lokalne stacje zakłócające czy medyczne zaopatrzenie, zdobywany jest dzięki kampaniom darowizn od blogerów Z lub żołnierzy.
To pokrywa się z doniesieniami, że rosyjscy żołnierze musieli sięgnąć po crowdfunding, aby zdobyć nawet najbardziej podstawowy sprzęt. Według The Telegraph plotki o crowdfundingu pojawiły się już w czerwcu dwa tysiące dwudziestym drugim roku. We wrześniu dwa tysiące dwudziestym piątym roku Kyiv Post niemal potwierdził te plotki, publikując fragment przechwyconej rozmowy ujawniającej zły stan sprzętu rosyjskich żołnierzy. Na froncie nie dają nam butli z gazem. Dostajemy tylko konserwy mięsne, mózgi i papierosy, nic więcej. Musimy sami kupować resztę lub dostajemy ją z domu, mówi żołnierz cytowany przez gazetę. Putin chce pozbyć się rosyjskich blogerów wojennych, bo kontroluje przekaz. Blogerzy aktywnie korzystają ze swoich platform. Prowadzą kampanię zbierania datków na sprzęt dla rosyjskich żołnierzy, ujawniając brak wsparcia ze strony Rosji. Pomyśl, co to znaczy dla narracji Putina. Chce, by Rosja wyglądała na niepokonaną siłę, której Ukraina nie potrafi się przeciwstawić. Jeśli żołnierzy wspiera ktoś inny niż rosyjskie państwo, iluzja się rozpada. Willipow mówi, The Economist, że według jednej z jego teorii Kreml chce przejąć kontrolę nad blogerami Z i przekierować ich środki do lojalistów Putina. Tu pojawia się korupcja. Choć blogerzy Z mają skrajne poglądy, można im zaufać, że darowizny przeznaczą na sprzęt obiecany rosyjskim żołnierzom. Kreml widzi tu potencjalne źródło dochodu i prawdopodobnie chce kontrolować te pieniądze, tak jak narrację o wojnie na Ukrainie. Jeśli lojaliści Putina zarobią trochę rubli, to zamknięcie kilku blogerów to niewielka cena. Wszystko sprowadza się do tego, że blogerzy Z trochę za bardzo urośli w siłę. Teraz Putin zamierza przywrócić ich na właściwe miejsce. Wcześniej w tym materiale wspomnieliśmy, że ci blogerzy zawsze wydawali się mieć pewnego rodzaju immunitet. Pozwalało to krytykować rosyjskie wojsko, o ile nie atakowano Putina. Jest wiele takich krytyk. W swoim raporcie na temat tego, co dzieje się z rosyjskimi blogerami, United dwadzieścia cztery Media podaje, że ci blogerzy otwarcie krytykowali zarówno korupcję, jak i nieudolność w rosyjskim Ministerstwie Obrony. Zawsze jednak czynili to pod pretekstem krytyki, wspierając rosyjskie siły na froncie. Putin regularnie przeprowadzał czystki wojskowe podczas wojny, w tym usunął ministra obrony Siergieja Szojgu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Aresztowania stały się powszechne, a Putin mógł wykorzystywać blogerów Z, aby wskazywali mu, kogo powinien obrać za cel. Zanim Putin sam zainteresował się blogerami. Istnieje stary wiersz pod tytułem Najpierw przyszli po... To wszystko zaczyna bardzo przypominać uczucia wyrażone w tym wierszu. Rosyjscy blogerzy zaczynają odkrywać, że nie są odporni na gniew Putina.
Tak naprawdę nie powinno to nikogo dziwić. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego The Guardian pisał, że część blogerów uważała, iż Rosja przegrała wojnę na Ukrainie przez specjalną operację wojskową. Przekształciła się ona w brutalny, wyniszczający konflikt. A B C dodaje, że rosyjscy blogerzy byli wściekli z powodu rzekomej bezczynności i braku obrony. Dzięki temu Ukraina przeprowadziła operację Pajęczyna, przemycając drony do Rosji i niszcząc znaczną część rosyjskiej floty bombowców strategicznych. Przez prawie cztery lata wydaje się, że Putin tolerował tych blogerów, ponieważ dostarczają informacji i stanowią ujście dla publicznego gniewu. Lepiej by Rosjanin wyładował złość w komentarzach na Telegramie, niż protestował przeciwko Putinowi na ulicy. Władza nigdy nie miała być w rękach blogerów, a gdy komentarze o wojnie na Ukrainie zmieniły się w zbiórki datków, Putin i jego kremlowscy współpracownicy musieli zauważyć, że rosyjscy blogerzy Z stają się na tyle wpływowi, by zagrozić oficjalnej narracji Rosji, więc musieli zostać uciszeni. A mówiąc dokładniej, kilku najbardziej znanych blogerów Z zostało wybranych na cel, aby wysłać sygnał reszcie. Dostosuj się, bo Kreml może przyjść po ciebie. Rosyjscy blogerzy są zdezorientowani tym, co się dzieje i kogo obwiniać za los, który spotkał niektórych z nich. Alokin wydaje się jasno rozumieć, co Kreml robi dzięki własnym mechanizmom prawnym. Wśród krytyki, że maszyna Kremla wymknęła się spod kontroli, twierdzi, że liberalizacja blogów przez Putina umożliwiła części osób przejęcie kontroli od prezydenta. Trzeba odzyskać kontrolę, a aresztowania to metoda Putina, by to osiągnąć. Konsekwencje dla informacji o wojnie na Ukrainie w Rosji wydają się jasne. Chociaż byli stronniczy, rosyjscy blogerzy zmogli być kiedyś uznawani za źródło informacji bardziej dokładnych i opartych na rzeczywistości niż rosyjskie media państwowe. Teraz zakładając, że Putin postawi na swoim, ci blogerzy mają dwa wyjścia. Albo będą dalej robić to, co robią i poniosą takie same konsekwencje, jak ci, których Kreml już wziął na cel, albo staną się częścią rosyjskiej machiny medialnej państwa. Tracą swoją niszę i stają się marionetkami szerzącymi narrację Putina. To może oznaczać koniec półniezależnego dziennikarstwa w Rosji. Putin po raz kolejny zdradził swój naród, ponieważ jego paranoja skłania go do sprawowania maksymalnej kontroli. Nie powinno dziwić, że Putin tak bardzo dąży do zwiększenia kontroli. Prezydent Rosji jest przerażony zarówno zagrożeniami wewnętrznymi, jak i zewnętrznymi. Tak się bał, że stworzył sieć fałszywych biur w całej Rosji, by nikt nie wiedział, gdzie jest. Dowiedz się wszystkiego o tych biurach w naszym filmie i pamiętaj, aby zasubskrybować The Military Show, aby być na bieżąco z relacjami o popadaniu Putina w paranoiczną obsesję. I jak zawsze dziękujemy za oglądanie.